Panie Czesławie, jak to się stało, że mieszkańcy robią panu pożegnanie? Przecież już pan raz tutaj miał pożegnanie.
No, bardzo się cieszę z tego.
Tak.
Tak, naprawdę, że docenili moje te 59 lat. Nie zmarnowałem, ale coś zdziałałem. I tak jak zacznijmy od świetlicy, od szkoły, od wody, od szosy.
Mhm.
Tak jak pan wiadomo, zawsze na sesji zawsze zabierałem głos, to trzeba, to trzeba. No i tak mi się udawało, że ludzie dzisiaj korzystają z tego, a w nowym gdzieś następcom to życzę, żeby też to zrobili, co ja zrobię.
A inicjatywa tego spotkania wyszła od mieszkańców, tak?
Od mieszkańców, tak.
Od mieszkańców.
Ja nie jestem gościem dzisiaj.
Super.
Dzisiaj zaproszonym gościem jestem, tak.
Czyli to jest wspaniałe, wspaniałe uczucie, jeżeli ludzie panu dziękują za to.
Tak. Tak. No, wspaniałe, no i jestem naprawdę, no, zaufanie mają ludzie do mnie, ja do ludzi. Naprawdę, że mi takie coś urządzili. To podziękowanie, odejście moje, docenili.
Tyle lat pan żył aktywnie. Co pan teraz będzie robił na emeryturze, jako były sołtys?
No co, oj, mam koło domu dużo roboty.
Tak?
Tak, synowi pomagam na podwórku, to sieczkarnia, to trawę trzeba pociąć, to drzewa, to zawsze przy żonie pomagam. <laughs>
Panie Czesławie, głos Pasłęka życzy panu 150 lat. W dobrym zdrowiu.
Tak?
Tak jest.
Dziękuję, <laughs> dziękuję, tak, dziękuję bardzo, dziękuję.